Witam Was w kolejnym odcinku z prawdziwego życia na moim kanale. Dzisiaj dzień zaczynamy od pojechania z sąsiadem na cmentarz. Nie wiem czemu z nami, ale jak poprosił, to jedziemy.
No i jak tam? Gotowi?
Gotowi jak nigdy.
Dobra, ruchy, nie ma na co czekać, ja jeszcze dziś do pracy idę.
A to na którą ty do pracy jedziesz?
No właśnie nie wiem, dlatego się pośpieszmy, bo szef może w każdej chwili zadzwonić.
I jeszcze presję czasową na nas nakładasz?
Dobra, najwyżej na piechotę pójdę.
No i to mi się podoba, kochaniutki, a tak w ogóle to ile cię ta bryczka kosztowała? Takie fotele wygodne masz?
Nie jakoś super dużo, kilka t.
Dziesięć tysięcy i Maciek od razu sprzedaje.
Ale ja nie chcę go.
Cicho tam. No to jak? Jest pan zainteresowany?
Nie wiem już sam. Przemyślę to, bo trochę dużo jak za takiego złoma.
Tylko szybko, bo całe Sławno po niego leci.
Mhm, tak, już to widzę.
Dojechaliśmy, wysiadamy.
To ten tutaj z brzegu. Pomodlimy się i posprzątamy trochę, bo długo mnie tu nie było.
Jak mógł pan tak zaniedbać ten grób, skandal.
Dlatego, moi drodzy, wy tu jesteście, do roboty, a nie... Dobra, tak może być. Chodźmy, może jeszcze na piwo pojedziemy.
Jak pan stawia, to możemy.
No to jednak wracajmy.
Ło kurde, jaki ruch się tutaj zrobił.
Ano rzeczywiście,
Panie, gdzie najbliższa Biedronka?
Musi pan skręcić w prawo i później na samym końcu w lewo.
Dzięki wielkie, królewiczu, miłego dzionka. Dlaczego wy mówicie jakiegoś dzionka, a nie dnia?
Bo tak lubimy i kropka.
Dzięki, że mnie podwieźliście. Do zobaczenia.
czasami to on jest tak wkurzający, że masakra.
Racja, czekaj, ktoś do mnie dzwoni, zaraz wrócę. Ono, witam szefa, na którą dziś do pracy mam przyjść.
A no właśnie, chciałem ci powiedzieć, że dziś masz wolne i nie musisz przychodzić. Ja się śpieszę. Chciałem tylko na szybko poinformować. Cześć, Maćku.
Oto świetnie, dziękuję za informację, do zobaczenia. Nie uwierzysz wujek, szef zadzwonił powiedzieć, że dziś mam wolne w pracy.
Czyli rozumiem, że jedziemy dziś na ryby.
No na to wychodzi. Ja tylko na chwilę przerwę, pod ostatnim odcinkiem zostawiliście sto trzydzieści siedem łapek w górę, czyli dwieście siedemdziesiąt cztery złote wpada na nasze konto. Pozostajemy z tym, że każdy like to dwa złote. I jeśli dotarłeś do tego momentu, to napisz w komentarzu sąsiad, a przypnę ci serduszko. Ja już nie przedłużam i lecimy dalej z odcinkiem.
Maciek, chodź tutaj.
Już idę, coś się stało? No o co chodzi wujas?
Dzwonili do mnie z warsztatu, podobno już możemy przyjechać odebrać moje auto.
No to nie ma na co czekać, chodź jedźmy już.
A co z moją kawą?
Kawa poczeka.
To tutaj na prawo.
Twoje autko stoi, wygląda jak nowe.
Witam Państwo do B M W.
Nie, nie, my do tej czerwonej perełki, co za panem stoi.
Oto świetnie, zapraszam do środka, podliczymy to wszystko. A więc tak, z tego co mi pan powiedział, to zgubiliście chłodnicę, nie wiem jak, ale po podliczeniu kosztów razem wyszło siedemset złotych.
Ojeju, tak dużo? Dobra, masz pan to siedemset, dziękuję bardzo za naprawę.
No niestety, akurat tak się złożyło, że nigdy do nas nikt nie przyjechał ze zgubioną chłodnicą, jak to pan zrobił, nie wiem, ale dziękuję i miłego dnia.
Do widzenia. A więc ja jadę już do domu, no i widzimy się właśnie tam. Wujek, kiedy jedziemy nad to jezioro?
No właśnie, przygotowuję wędki i możemy jechać.
No to ja już idę do auta i tam poczekam na ciebie.
No dobra, to ja zaraz przyjdę.
Jedziemy na to jezioro w Sęczkowie?
Tak, dokładnie.
Coś dużo samochodów tutaj.
Pewno inni też przyjechali sobie połowić.
Witam wszystkich.
Dużo ich tu.
Gdzie oni idą?
Ignoruj ich, nie obchodzi nas to, co oni robią.
Tacy trochę podejrzani są.
Czego wy tutaj? To nasz teren, wieśniaki.
Przecież to miejsce publiczne pół mózgu.
Spokojnie, nie kłóćmy się, to nic wam nie da.
Wypier... stąd, albo wam nakopiemy.
Dobra, dobra, idziemy, wujek, chodź.
Ja nigdzie nie idę, nie będą mi jakieś dzieciaki rozkazywać.
No to sami się prosicie.
No co taki słaby? Dajesz dalej, dzieciaku.
Ja nie mogę, dzwonię na policję, bo mi zaraz wujka zatłuką. Wujek, szybko uciekamy.
Ała, już mnie wszystko boli.
Zostawcie to auto. Znowu ten złom odpalić nie może.
Stać, policja! Zatrzymać się, już! Proszę państwa, trzech gagatków zostało złapanych, ale niestety reszta uciekła. Zalecam się państwu udać do szpitala, ponieważ zostali państwo mocno pobici. Wszelkie odszkodowanie państwo dostaną, to tyle z mojej strony i proszę się naprawdę udać do szpitala.
Dobrze, bardzo dziękuję za pomoc i miłego dnia. Ja już jadę do szpitala z wujkiem opatrzyć rany, no i ja wam dziękuję za oglądanie, no i do następnego.